Hejka, z tej strony ja, Aleksandra SSO i witajcie w dzisiejszym odcinku. Dziś właścicielka poprosiła mnie, bym wsiadła na Ambrozję, ponieważ ona dawno nie chodziła. Wiedziałam, że nie będzie dzisiaj łatwo, ponieważ Ambrozja to bardzo energiczny koń. Na samym początku dokładnie wyczyściłam klacz z obu stron.
Through the glass to get somebody's full
Po wyczyszczeniu klaczy zaczęłam ją siodłać.
move too fast. Hey, I got a thing to say. Can you hear me through the glass? I got some useful information about your future in your past.
Kiedy Ambrozja była już gotowa, założyłam kask.
Something to tell you, can you hear me?
Po przyjściu na halę podciągnęłam jeszcze popręg i zrobiłam strzemiona. Dzisiejszą jazdę miałam na hali, ponieważ rano padało i place były całe obłocone.
Looking through the keyhole. Hey, mister, you look like you're up for a conversation. Got a minute or so. Take a look at this
Powoli zaczęłam kłusować z Ambrozją. Ambrozja szła bardzo spięta, z wysoko podniesioną głową.
Everyone listen up now, 'cause we are running late. Hey, I got a thing to say. Can you hear me?
Nagle Ambrozja spłoszyła się i pogalopowała do środka. Na szczęście zatrzymałam ją i wróciłam w tamto miejsce. Niestety za drugim razem klacz zrobiła to samo. I tak jeszcze kilka razy. Postanowiłam zsiąść z niej i przyprowadzić ją do tego miejsca. Nagle jednak Ambrozja zerwała mi się i pobiegła dalej.
Can you hear me through the glass? I got some useful
Podeszłam do klaczy. Pogłaskałam ją, żeby pokazać jej, że nic się nie stało. Ambrozja znowu stanęła dęba, ale tym razem nie pozwoliłam jej się wyrwać. Pogłaskałam Ambrozję jeszcze raz, po czym na nią wsiadłam. Kłusowałam z nią jeszcze trochę, po czym zagalopowałam. Na początku Ambrozja galopowała bardzo ładnie, ale później mi się wyrwała. Po galopie na lewą stronę przyszedł czas na galop na prawą. Z nią też trochę lotnych. Po galopie przyszłam jeszcze do kłusa. Po zakończonym treningu rozsiodłałam klacz. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i cześć!
Po przyjściu na halę podciągnęłam jeszcze popręg. Ja nie wierzę, Jezu.